Siemanko, z tej strony Borys T T, długo mnie nie było, wiem. Yy, więc w dzisiejszym odcinku otwieramy mandarynkę!
Wow! Mandarynkę otwieramy.
Normalnie unboxing świata! Tylko jak, <laughs> jak to otworzyć?
Borys nie umie. Potrzymaj. Nie mam.
Nie, dobra, już mam, już mam od, rozporek.
Rozporek. Ja mam swoją. O kurde.
Nie, tu mam ranę, tylko mi, mi sok naleci, albo żeby do oczu nie naleciał. O nie, to najgorsze jest.
Oj, sorry. Zasłoniłem trochę ręką.
Ja wczo- mnie wczoraj normalnie sok na, łe- na ryj poleciał. Ach. Pamiętajcie, łapcy z, w górę z subikiem, bo zjem kiełbaskę. Um,
Ej, ustalmy może jakiś, cel, jakiś cel. dwieście subów i na przykład co?
nie wiem. Kiełbaski.
Jemy kiełbasy.
Y, pojedziemy do kiełbasiarni.
Dobra, Borys.
Nie.
Borys otworzył, teraz czas na mnie.
Mm.
Potrzymaj. Później będziemy jeść, Borys. Borys jest u mnie. Weź, połóż to. Później sprzątaj. Nie pokazuj twarzy. Powiedzcie, oj, czy fajne. Borys, ty za... zajmij się nagrywaniem. W ogóle Borys jak nagrywa, że w ogóle nie widać tego. Z dala, tylko nie pokazuj twarzy. Napiszcie w komentarzach, jak będą otwarte. Powinny.
Czyli lubicie mandarynki?
Tak, i czy chcecie więcej takich śmiesznych filmików oraz tak wymyślonych po prostu takich.
No. Czemu nie mogę ci twarzy pokazać?
Bo nie chcę.
Okej. Czyli przekonałeś mamę, żeby mieć pokazaną twarz, a nie pokazujesz jej.
Co? Pokazałem nieraz. Na Olgierda filmach. Wpadajcie! Olgierd trzysta pięć elo elo.
Ale nie musicie tego elu, elu, no.
Olgierd trzysta pięć po prostu.
Smaczny, niam, niam, smacznego.
O kurde, ale drut wyciągnąłem.
O.
Patrzcie. Nienawidzę tego wyciągać. Patrzcie, jaki drut.
Ja, ja lubię, ja lubię.
Znaczy ja lubię też tak średnio. Ale jaki drut ładny. Dobra, wbijajcie na jego na kanał.
Niam, niam, niam.
Jak wbijemy dwieście subów do końca roku, szczerze. Wątpię, że to się uda, ale mam, mam nadzieję, że się uda. To robimy nutę z Olgierdem. Nie wiedziałeś, Borys?
Widziałem, widziałem.
A, wiedziałeś. Dobra.
Sobie między kolana włożę.
Jup, jup.
Teraz mogę dwoma rękoma.
Sorry. Sorry!
Mimory. Smacznego wszystkim. Jak chcecie mandarynki teraz, zostawcie łapkę w górę.
I napiszcie.
Subika też.
Ja też.
Super.
Borys przypnie wam serduszko. Mm.
I będą otwarte komentarze.
Mhm.
Kwaśne najlepsze są.
Jest słodko-kwaśne. Jak sos z maka.
Sus, nie sos.
Tum, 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 tum.
Dobra, przestań.
Tururum, tum, tum, tum. Mm.
O kurde, przechodzi mi telefon.
Susy niech nie subują kanału. Znaczy, szam też mogą subować. Ale prosimy lepiej nie. Mm. Ale jak? Chcecie, to możecie.
Ja lubię zawsze wyciskać z tego sos. A! Do oka mi prawie naleciało.
<coughs> Sos.
O kurde.
Odwróć tak głowę. Prawie do oka mu wpadło. Pokazałem ci głowę twoją.
Ile to nie nagrywać? Już mój twarz.
No.
No.
<laughs>
Chłop cały naraz bierze.
O nie!
Co?
O.
Green to purple.
Mm. Bum!
O, ale zegarek wojskowy.
A jak? Mamy turbo. Też oczywiście piszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli odcinki z tym.
Ty. A już był jeden. Już był.
Ale nie z tym.
No tak, tylko to też... Co to jest? A, turbo... To karteczki po turbocha.
Patrzcie, ile dało.
Świnkę Halinkę.
Niedawno wydrobiłem hops i mam cztery Bugatti.
Is. Świnka Halinka.
Trzy Bugatti.
Świnka Halinka.
Krzywy.
Świnka Halinka ma krzywy yy, buzię. Hopa, hopa, hopa.
A to jest mój telefon.
Pipheton. Green, purple, green. I może jutro nagramy film, jak u nas łatwo zdobyć napoje ekipy.
Mhm.
Bo naprawdę łatwo, choć dino nie mamy. W żabie było.
O kurde! Pokażę wam coś. No właśnie, a to nie jest Dino. Ła.
W żabie pod naszym blokiem.
Czaj. Co?
Green, purple, green.
Dobra, widać.
Je.
Prawdziwe.
Ja może niedługo stworzę swojego Discorda.
Dobra. Poczekajcie.
Więc jak macie Discorda...
Patrzcie, jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia pięć, a jest tak kurde ciemno.
Jak ja mam, ja niedługo będę miał swojego Discorda.
Czaj. Dobra, więc wbijamy. Wbijamy, widzowie.
Czyli daj na chwilę.
sto, nie, poczekaj, nie, umówmy się.
Ale na chwilę.
Y, sto, sto, y, sto, sto subów i Borys stworzy Discorda.
Subów. Dobra, daj na chwilę.
Ale ładna lampa.
Daj telefon, no.
Dobra, nie pokazuj twarzy. Dobra, my możemy się żegnać powoli.
Ale nie, nie, nie. Otwórz jeszcze raz.
Co?
Spróbuj. A nie, latarki nie mogę, okej, to sobie...
Daj, ja mam latarkę w telefonie.
Dobra. Green.
No dawaj.
Trochę to świeci. Ale kurde, że mi tak rozmazuje ten ekran.
Poczekaj.
Ała! Czym? Kurde, na gwóźdź nadepnąłem.
Zostaw.
Ała.
No, bo u mnie w gwoździe wystają. Jezu, dobra, to my się z wami żegnamy.
No. Goodbye. Pamiętajcie, łapce w górę z subikiem. I jak będę miał Discorda, może nawet wcześniej, to goodbye.
Siema. Goodbye.
Bye.
Goodbye. Patrz, patrzcie, Borysa twarz.
Bye.